Najlepsza rzecz w lecie na wyspie Narukami? Ha? Co sprawiło, że o to pytasz? <laughs> Kto ma cię do tego namówił? Hmm, to trudne. Dlaczego nie zobaczysz, co myślą inni?
Najlepsza rzecz w lecie na Narukami?
Uuu, dobre pytanie. Daj mi pomyśleć.
Myślę, że wszyscy to wiemy.
Więc, czy znalazłeś już odpowiedź?
To wcale nie jest rzecz. <laughs>
<laughs> Racja! Lato bez niej nie byłoby takie samo.
Kto inny mógł to być?
<laughs> Zgadza się. Najlepsza rzecz w lecie na wyspie Narukami. He? Co to było?